Ponad 80 lat temu w tym miejscu rozegrała się bitwa oddziału kapitana Stefana Żabickiego ze szpicą 14. Dywizji Piechoty Wehrmachtu. Był trzeci tydzień kampanii wrześniowej 1939 roku. Po trzydniowych walkach padł Lublin. Regularne jednostki Wojska Polskiego wchodzące w skład Frontu Północnego przemieściły się stąd na wschód, w rejon Zamościa i Tomaszowa Lubelskiego. 18 września 1939 roku oddział zwiadowczy Wehrmachtu 14. Dywizji Piechoty wkroczył do Łęcznej. Po krótkim pobycie Niemcy cofnęli się na prawy brzeg Wieprza i rozlokowali się w okolicach kolonii Trębaczów. Podyktowane to było paktem Ribbentrop-Mołotow, gdyż Łęczna znalazła się w obszarze wpływów sowieckich. 20 września 1939 roku w Łęcznej, w mieście niczyim, pojawił się oddział kapitana Stefana Żabickiego składający się około 100-200 żołnierzy. Oddział ten zaatakował Niemców. 20 września o godzinie 11 trzy ciężkie karabiny maszynowe rozlokowane na wzgórzach Łęcznej zaczęły ostrzeliwać oddziały niemieckie rozlokowane po drugiej stronie Wieprza. Polacy śmiało zaatakowali Niemców. W wyniku bitwy zginęło 11 żołnierzy Wehrmachtu, a ponad 60 zostało wziętych do niewoli. W bitwie zginęło 5 żołnierzy polskich, w tym ciężko ranny kapitan Stefan Żabicki. Rannych żołnierzy polskich i niemieckich transportowano do szpitala polowego zorganizowanego w kamienicy Dylewskiej przy ulicy Lubelskiej. Oddział polskich żołnierzy przebił się w kierunku Lublina. Przez kilka dni miasteczko żyło zwycięską polską kontrofensywą i widokiem Niemców wziętych do niewoli.
70 lat później, w 2009 roku, Rada Miejska podjęła uchwałę o nadaniu rondu łączącemu ulicę Wojska Polskiego i Braci Wójcickich imienia łęczyckich bohaterów Września. Obok ronda stanęła tablica z nazwiskami mieszkańców Łęcznej, którzy z bronią w ręku wspierali żołnierzy polskich. Od tego czasu, 20 września o godzinie 11, społeczeństwo Łęcznej czci pamięć żołnierzy polskich i mieszkańców Łęcznej, którzy stoczyli zwycięski bój z Niemcami. Odprawiana jest modlitwa, zapalane znicze, składane wiązanki kwiatów i odbywa się uroczysty apel poległych. Czcimy ich pamięć.